Gdzie pojechać w Bieszczady? Sześć pięknych szlaków i szczyty, na które warto się wybrać. Bukowe Berdo, szlak z Mucznego, trasa góra-dół mierzy 11 km. Najpierw mamy szlak żółty, a potem niebieski. Połonina Wetlińska, szlak z Przełęczy Wyżnej, trasa góra-dół mierzy 5 km. Wchodzimy żółtym szlakiem, na górze znajduje się schron Chatka Puchatka. Tarnica, szlak z Wołosatego. Tarnica to najwyższy szczyt Bieszczadów po polskiej stronie, a trasa góra-dół mierzy 10 km. Wchodzimy szlakiem niebieskim, a potem żółtym. Wielka Rawka, szlak z Przełęczy Wyżniańskiej, szlak góra-dół mierzy 8 km. Po drodze jest schronisko pod Małą Rawką. Wchodzimy szlakiem zielonym, a potem żółtym. Dalej można iść na Krzemieniec, czyli trójstyk granic Polski, Słowacji oraz Ukrainy. Halicz i Rozsypaniec, szlak z Wołosatego przez Przełęcz Bukowską. Szlak mierzy 20 km. Można go połączyć ze zdobywaniem Tarnicy. Połonina Caryńska, szlak z Przełęczy Wyżniańskiej. Trasa góra-dół mierzy 3 km i wchodzimy szlakiem zielonym. Opisy tych wszystkich szlaków znajdziesz na naszym blogu podróżniczym MyNaSzlaku. A jaki jest Twój ulubiony szlak w Bieszczadach? Daj znać w komentarzu.